Hej, moi drodzy, z tej strony Ambroz, kontynu- kontynuujemy zaraz e, po poprzednim odcinku, więc walczymy dalej. Zobaczmy, co nam tu przyszykuje los. I proszę o uzupełnienie wojska. Hmm. Ni to kwik, ni to fik, co zrobić, nie wie nikt. Pójdźmy tak, w taki build. Um, pa, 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 pam, pam, pam. Dobra, zniszczmy ten mur. I za chwilę tutaj damy kolejną formację atakującą. No, musimy się pilnować, bo, ma, bo mamy tylko siedemnaście zdrowia. A to niestety nie jest dużo. To bierz zaatakuje Tytan czy Mag? Tytan czy Mag? Tytan. I to może i lepiej. czterdzieści. Jest, padł. Pięknie. Ja jeszcze nadwyżkę czterech punktów. Wow! Świetnie. Wygraliśmy z siedemnastoma punktami zdrowia. Nasze stworki już mają poziom piąty. Tutaj prawie też ładnie wszystko leveluje. Eee, bułat. Bezczynne jednostki wroga nie mają wpływu na atak miecza Rakshasa. Eee, średnie, nie używam Rakshasa. Dobra, ruszamy dalej. Zatem w górę wieży klejnotów. Ciekawe jakich klejnotów, nie? Mm. Dobra, dobra robota, mamy o jednego szpiega mniej. No, magowie, których uzupełnimy sobie. Nie, pojma-, pojmali jednego z naszych sprzymierzeńców. Musimy go uwolnić. Tum, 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 tum. Atak! Strażnik. U, już ma poziom dziewiąty. Dobrze, mamy energię na ataki magiczne. I zobaczmy, co my tutaj możemy zrobić tak naprawdę. Możemy zrobić tak. Hmm. Szczerze nic więcej. No nie. Może zrobić tak. Mogę użyć pioruna, ale na razie nie chcę. Możemy zrobić tak.
To on ma samych magów. Od razu dwa dżiny. Tak. Mm. Oki. Nie, nie pamiętam, co on miał tam tytanów, czy miał tego Rakuzę. No nie jest, pewnie się niedługo przekonam. Aż ty mały gnojku. Co nie ze spięcie zrobił. Dobrze. Tutaj. Tu dobra, uży, użyjmy pioruna. Przynajmniej, przynajmniej jed, jeden z tych dżinów padł. I uzupełnimy nasze wojsko. Na razie same dżiny, więc nie jest tragicznie. Mhm. Tak. I tak. Za dwadzieścia jeden jak uderzy dżin. Sporo. Hmm, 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 hmm. No. Dobra. Tak. Tak. I uzupełnimy nasze wojsko. <laughs> Jak śmiałeś mi go zabić, kurde. Tracę magów jak mrówków. Cholera, no. Mam nadzieję, że tego, którego uwolnimy, dołączy do nas i znowu będę miał dziesięć na dziesięć. Bo tutaj y, nie mamy, wiecie, jako, jako takich side questów, czy, czy tego typu dupereli. Też nie zbieramy pieniędzy. Więc y, nie możemy nic dokupić. Uuu, jak dostał takiego energetycznego boosta.
Wojsko? Mm. Tak. I tak. szesnaście. Świetnie. Zawsze to nam on trochę oberwie. A my wtedy jesteśmy bliżej naszego zwycięstwa. Tu, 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 tu. Dobra, na razie nic. O, tytan, tytan się pojawił. No mam nadzieję, że nasze gobliny go zabiją. Powinny się na spokojnie przebić. I wojsko. Dostajemy na razie sporo magów i goblinów. Brak, go, brak tych golemów, czy jak oni się tam zwą. czternaście mi zadać obrażeń. Jak śmiałeś w ogóle. Dzięki, dziękuję. Jest tak tu. Mm. Hmm. Jak to teraz zrobić? Dlatego muszę usunąć. I dwa gobliny dam w następnej turze dla maga. Lubię to, że on potrafi się kurde przebić. O, gro. Spokojnie. Dwóch tutaj. Jednego tu. Dobra, walniemy go z ulta.
Uzupełnienie? Mm, nic nie mam, więc piorun. Albo gromy, nie? Albo jak to chce. No, całkiem znośnie. Um, a czego ciebie damy tutaj? Mmm, ty, tytanowo dzisiaj jest, widzę. Magu? A, wszyscy poszli, pięknie. I mamy naszego tytana. Cudnie. Po prostu cud, miód i orzeszki. Zobaczymy, kto szybciej go uzupełni. <laughs> Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj, jej, jej. <laughs> Oj, on chyba będzie szybszy. Chociaż ja mam trzy ruchy. Niech cię szlak trafi. No ale niestety on go uzupełni szybciej. Chociaż... To ja. Niech cię szlak trafi, głupi komputerze. Grr, nie lubić cię. Mamy grom. Od razu skorzystam. Przynajmniej, żeby go osłabić. Mhm, uzupełnimy nasze wojsko. A jeszcze z murem. Mm. Ten mur. Czemu mi tak kurde spada z dwudziestu ośmiu klatek? Co jest? Komputer chyba nie wyrabia już powoli. Jin Salahadin.
Uzupełnienie. Mamy maga, bardzo dobrze. To jesteśmy w miarę chronieni z tej strony. Mmm, double. Jeszcze mają spięcie z przypięciem. dziesięć. No i zobaczymy. Ale nie za dużo masz tego wojska, stary. Fu, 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 fu. No to inaczej coś, no trudno. Mag musi jak najszybciej wystrzelić swój pocisk. Tylko wtedy uda nam się jakoś wygrać. trzy. pięćdziesiąt jeden. Hmm. Jeżeli tutaj dobrze pójdzie, gobliny wraz z magiem wystrzelą, to powinniśmy to na spokojnie wygrać. Nawet z tym kolesiem. Oj, rety, dobra. Poczekajcie chwilę, zaraz przyjdę. Dobrze, moi drodzy, już jestem. Sorki za ten malutki przeskok. Um, I tak. I tutaj chyba póki co... Nie wiem. Tego możemy się pozbyć. pięćdziesiąt osiem. To nie wytracić impet na murze. Tak jest. Dziękuję, że miałem mur. Uff.
Mag i goblin atakują. Najpierw mag. O, on sam wystarczył. Dobrze, piękne zwycięstwo. No, a wy już tu nie macie co? Maga straciłem pewnie? Tak, straciłem, ale ma czwarty poziom. O, dużo jest tutaj do pokonania. Dobra, i mamy kolejnego czarodzieja. Siemasz. Z którym oczywiście walczymy. Uuu, rety, poziom dziesiąty. No dobra. Mam nadzieję, że go pokonamy. Wszystko ma kurczę poziom piątego, czyli jest potężniejszy od nas. Tu będzie potrzebne dużo, dużo, jeszcze raz dużo szczęścia. Mm. Tak, tak. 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 Um. I tak. Szansa jedna na milion. Mm. Dobra, skorzystamy z pioruna. Na wszelki wypadek. No wyżej, wyżej. Aj. Słabo. Stracił jednego. Hmm. Szczerze, jak guzik zrobię. Mogę ewentualnie zrobić coś takiego, ale to mi nic nie da. Przynajmniej, że przez dwie tury będzie się lenił i nie, nie spróbuję go. Cholera, no. Tak, tak. I on teraz nie ma. Mam maga, którego musi przynieść. Dobra. Jest jeszcze szansa. Dwie tury. Jedna tura, następna. Dobra, stracił tych. Uzupełnienie wojska. Mm.
Tak. Yy, pan, pani Godny, pan sobie pójdzie, tego damy tutaj. Świetnie. I jego tura jest. Dobra, dwa punkty za stracone. Kurna mać. Ach. A miałem nadzieję, że mu się nie uda. dwadzieścia sześć. No, następnym turze powinniśmy już ładować Tytana. On tu ma pokazane, wiecie, te dwa ostrza tak naprawdę ma cztery. To jest ciekawe. <clears throat> Spadaj z tym swoim murkiem. dziewiętnaście, dobra. Robimy tak. I sześć tur. On ma w ogóle sto, sto hapsa, nie? My mamy tylko sześćdziesiąt pięć. Yy, maksymalnie sześćdziesiąt siedem, sorry. Aha. Aha, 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 aha. jeden. No to będzie ciekawe. Mamy drugiego tytana. Chcesz, żeby wytracić impet na murze, co? To moja strategia, ej. Zapłać mi. Pieniążki muszą się zgadzać. Mhm. Da sporo, kurczę, sobie odbił od tam, nie wiem, dziesięciu zdrowia. Czy ilu on tam miał? Na czterdzieści jeden. Mhm. No jeszcze gromu szkoda. Tak, to by mi gromem potraktował. No, pokaż za pięć dych. dwadzieścia siedem. Sporo nam zadał, to muszę przyznać. Bardzo sporo.
Tutaj mur. Dodam naszych magików. To odbiliśmy siedemnaście, tak? No, trzynaście. Dobra, nie, nie ma biedy. Kolejny ten głupek. Uzupełnienie. Mamy żółte zdrowie. Nie za dobrze. Myślę, że ci dwaj tytani go zabiją po prostu. I hop. Siup. dwadzieścia siedem. Jest, padł. Pięknie, dziękuję. I murek. Czym ty do ludzi przychodzisz, panie? Dobra, masz maga, no to, to jest jedyna rzecz. Uzupełnienie. Mmm, kolejny tytan. Jak mi przykro. Nie, wcale nie. <laughs> Oj. No, trzeba będzie go stąd zabrać. Albo użyć gromu. Jedno z dwojga. Jak się kurczę tu obwarował murkiem. Prawie jak mój sąsiad. pięćdziesiąt osiem, co? Ja bym miał jednego hapsa już tylko. dwadzieścia trzy. Grom w takim razie? Aj. Ale jest dobrze. Postanowiliśmy go popili gromem. Mam troszeczkę więcej czasu, żeby uzupełnić znowu tytana. Tak. Tak. I uzupełnienie. Dobrze, jest jeden blisko, świetnie.
Niech cię szlak trafi. Hmm. No tyle będę musiał przygotować dobrą obronę. Znowu walka będzie się długo ciągnąć, niestety. Mur. Kolejny mur. I jeszcze jeden mur, dobra. To powinno styknąć i go zatrzymać. Przynajmniej w miarę. Co ty mi tu teraz skombinujesz, co? Aha, zanim zapomnę, miałem jeszcze powiedzieć wam o jednej ważnej rzeczy. Odcinki teraz e, niektórych serii mogą pojawiać się dosyć rzadko, ponieważ znalazłem sobie robotę. No i e, wracam do domu, to jest, nie wiem, osiemnasta, dziewiętnasta. Więc mogę nie mieć czasu po prostu nagrać dla was odcinek. Jeden albo drugi. Więc sorry memory. Postaram się jak najszybciej skończyć właśnie Clash of Heroes. Na całe szczęście to już, jest to już ostatni etap. Czyli właśnie w naszym małym miasteczku w chmurach. Jest ostatni etap naszej gry. Więc zobaczymy. Mhm. Oj, mój tytanie, coś słabo, słabo przędziesz. dwadzieścia osiem. Sorki, zegarek. Zasygnalizowałem mi dziewiątą godzinę. dwadzieścia dziewięć. Oj, chyba mój Titanic padnie. dziewięćdziesiąt? O kurde. Aj, no to, że się padnie. Okazał się dla nas za mocny. A i tak ładnie. W następnej grze, w sensie w następnym odcinku spróbujemy zrobić z nim rewanż i wygrać. Kontynuuj. Dobra, a w tym miejscu podziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się do następnego odcinku, kochani. Cześć, pa, hej.